ZjednoczeniDlaKrakowa! ZjednoczeniDlaKrakowa! ZjednoczeniDlaKrakowa!
Tutaj kandydatki na rannych, witam drogie panie. Znowu jesteśmy na Facebooku. Witam kochane. Również startujecie na rannych Krakowa, ZjednoczeniDlaKrakowa. Adam, również witam cię, Adamie. Kilka słów dla widzów.
Witam nasze kochane dziewczyny. Nasze kochane dziewczyny. Bez was w ogóle nie byłoby nic.
Rano byliśmy, nie dałeś rady, Adamie. My byliśmy, rozdaliśmy trochę, parę setek.
Człowiek rozrywany niestety.
Super.
Teraz jesteśmy na rynku. Robimy dalej, prowadzimy kampanię. Od czwartku, czwartek, piątek, to już wcześniej, codziennie, już 2 tygodnie.
2 tygodnie. 2 tygodnie mija, jak jesteśmy na ulicach i będziemy jeszcze 4 tygodnie.
Do 5 maja. Ostatni dzień kampanii wyborczej.
Kwietnia. Do maja to byśmy już by nas nie było.
Kwietnia. O nie, do kwietnia, tak jest.
Także będzie tego. Słuchajcie, chciałem podziękować wszystkim, zaangażowanym, nie tylko kandydatom, kandydatkom, ale wszystkim aktywistom, wolontariuszom. Chciałem braci kamrackiej bardzo podziękować za to, żeście się zaangażowali. Bez was po prostu nie byłoby tak dobrze, ale wiecie o tym, że czeka nas jeszcze miesiąc ciężkiej pracy i musimy jeszcze silniej i będzie dobrze. Chcę powiedzieć, że pojawimy się nie tylko tam, gdzie planowaliśmy kampanię i wszystko już jest upublicznione, ale będziemy też na wydarzeniach sportowych, na meczu Wisły półfinałowym Pucharu Polski, gdzie będzie na stadionie już jest wykupionych 30 tysięcy i będziemy tam i też będziemy rozdawać nasze ulotki, rozdawać nasz program, rozmawiać z mieszkańcami, w tym przypadku z kibicami, którzy oczywiście są
Krzysiu już szuka te, jak on to pisze?
naszymi kibicami również.
Materiały informacyjne, materiały wyborcze. Ulotki mówi, że są w Lidlu w Biedronce.
Okej, super.
A, tak.
Słuchajcie, idę do pracy.
Tak, tak.
Dziewczyny, działamy.
Powodzenia. Bo jak najwięcej osób musi się dowiedzieć o naszym komitecie ZjednoczeniDlaKrakowa, żeby zobaczyli też, że jest wybór.
Aniu?
Nie tylko złem i mniejszym złem, ale jest wybór i można wybrać kandydatów na radnych, kandydatów na prezydenta ZjednoczeniDlaKrakowa.
Tak jest. Adam!
Zapraszamy.
Tak właśnie, proszę Państwa, do tej pory wybieraliśmy między mniejszym złem a większym złem.
Tak, tak.
No, między dżumą a cholerą, różnie to się mówiło.
W Krakowie mamy chociaż wybór.
Jest człowiek, który zaprzecza wszystkiemu temu, co lansują dotychczasowi kandydaci. Człowiek, który Kraków ma w sercu i jest to społecznik. Jego dotychczasowa praca na rzecz Krakowa, krakowian jest gwarantem tego, że to, co mówi i o czym mówi, wprowadzi w czyn I to będzie oczywiste, a nie są to tylko obietnice. My nie mamy ani sponsoringu żadnej partii, nie popiera nas żadna partia.
Nie tak jak co niektórych marszałek Sejmu aż przyjeżdża, promuje.
Jesteśmy dokładnie, no właśnie, nie mamy dokładnie bogatych rodziców.
Nie mamy bogatych rodziców, <laughs> sponsorów.
Tak, mamy siebie. Nasza kampania jest tu na rynku prowadzona.
Wspieramy się.
Media
No ostatnio coś, Telewizja Kraków, coś.
troszkę lepiej, ale tak bardzo chwilowo, minuta, dwie, być może, że to się poprawi, zmieni. Mamy taką nadzieję, ponieważ pan AdamHareńczyk ma bardzo dużo mądrych rzeczy do powiedzenia, jest blisko z krakowianami i rozumie, czuje ich potrzeby, czuje, co jest ważne dla krakowian. Więc może pomyślmy, zapoznajmy się, jest strona internetowa ZjednoczeniDlaKrakowa, tam jest dokładnie, dokładnie tak, o właśnie, jest na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie, nawet na TikToku.
Zapraszamy do obserwowania, polubienia. AdamHareńczyk tak samo.
Tam Państwo znajdą albo ZjednoczeniDlaKrakowa, albo AdamHareńczyk. Tam Państwo możecie przeczytać.
Wiem, że Ania jest na Facebooku.
Tak,
Tak też.
Też, tak.
też dokładnie.
Profil zareklamować, jak macie okazję.
Tak, no, z imienia i nazwiska
Tak samo ja, Anna Smoroń.
Małgorzata Laskowska.
Ania ma piękny taki filmik profesjonalny, spot reklamowy, taki można o sobie.
Spot, tak. Możemy się wszyscy pod nim podpisać.
Ja się uczyłem, ja już sobie to fajnie, super, super.
Tak. Wszyscy jesteśmy społecznikami oddanymi krakowianom i Krakowowi.
Tak.
Bo Kraków to nasza mała ojczyzna.
No i też również, że spotykamy się na rynku głównym, również w danych okręgach wyborczych. Wczoraj byliśmy w szóstym, przedwczoraj w siódmym, dzisiaj byliśmy tutaj, to jest okręg chyba drugi czy pierwszy.
Pierwszy.
Pierwszy tak samo. No i w kolejne dni, tak, jutro plac, dokładnie.
Jutro Plac Inwalidów od 15 do 17.
Zapraszamy na Plac Inwalidów i zapraszamy codziennie od 12 do 14 tu na rynek krakowski pod Adama Mickiewicza pomnik.
Zapraszamy serdecznie codziennie, tak. Dziękuję, kochany, pozdrawiam.
Dziękujemy bardzo.
ZjednoczeniDlaKrakowa! ZjednoczeniDlaKrakowa! ZjednoczeniDlaKrakowa!